Witajcie! Dziś porozmawiamy o oszustwach internetowych, które niestety dotykają coraz więcej osób. Wszyscy korzystamy z internetu, robimy zakupy online, wykonujemy przelewy, inwestujemy. Ale czy na pewno każdy z Was wie, jak uniknąć zagrożeń i nie paść ofiarą cyberprzestępców? Opowiem Wam o rzeczywistych przypadkach, które spotykamy w naszej codziennej praktyce prawniczej. Dzięki temu zobaczycie, jak działają oszuści i jak unikać pułapek przez nich zastawianych. Zostańcie ze mną, by poznać przydatne wskazówki. A jeśli chcecie być na bieżąco z treściami dotyczącymi praktycznych porad z zakresu prawa nie tylko finansowego, zachęcam do subskrybowania kanału Studio Gessel. Dostałeś link i w niego kliknąłeś? To jeszcze nic złego. Ale pamiętaj, jeśli trafisz na stronę, która wygląda identycznie jak strona Twojego banku, koniecznie sprawdź, czy jesteś na bezpiecznej, prawdziwej stronie. Przede wszystkim upewnij się, że pod adresem widnieje zielona kłódka. To znak, że połączenie jest szyfrowane i bezpieczne do wpisania danych logowania. Z naszej praktyki wynika, że klient banku, który nie upewnił się, że strona internetowa, na której wpisywał swoje indywidualne dane do logowania, nie jest szyfrowana, czyli przed adresem nie ma zielonej kłódki, dopuścił się rażącego niedbalstwa i w związku z tym nie może domagać się zwrotu kwoty nieautoryzowanej transakcji. Pamiętaj więc, że uważność i ostrożność to podstawa. Sprzedajesz na Vinted albo O L X? Pewnie, przecież zawsze warto podreperować domowy budżet. Pamiętaj jednak o elementarnych zasadach i bądź ostrożny. Po pierwsze, jeśli coś sprzedajesz, nie musisz podawać danych swojej karty, żeby otrzymać zapłatę za wystawiony przedmiot. Po drugie, nigdy nie loguj się do banku przez link przesłany przez potencjalnego kupującego, ani nie wpisuj kodów, które rzekomo wysyła bank. Takie działania mogą skutkować utratą pieniędzy zamiast sprzedażą przedmiotu. W jednej z prowadzonych przez nasz zespół sprawie sąd, oddalając w całości powództwo klienta, wskazał, że podanie danych karty na stronie internetowej, do której link przesłał potencjalny kupujący, a następnie wpisanie na niej danych karty celem odbioru zapłaty za sprzedawany towar jest przykładem rażącego niedbalstwa. Podejrzewam, że zdarzyło Ci się dostać es em es a o nieuregulowanej płatności, na przykład za prąd. W takiej sytuacji, zanim coś zrobisz, zastanów się, czy faktycznie masz jakieś zaległości i sprawdź, kiedy ostatnio płaciłeś rachunek. Jeśli klikniesz już w link, który prowadzi na stronę wyglądającą jak strona Twojego banku i zalogujesz się na niej, pamiętaj, aby przed zatwierdzeniem jakiejkolwiek płatności upewnić się, że kod, który wpisujesz, dotyczy faktycznie tej transakcji, którą chcesz wykonać. Przykładem jest jedna ze spraw, w której sąd oddalił powództwo, uznając, że klient wykazał rażące niedbalstwo. Mimo że chciał tylko zapłacić określoną kwotę, wpisał kod autoryzacyjny, który, jak wyraźnie wynikało z treści es em es a, służył do aktywacji aplikacji mobilnej na obcym urządzeniu. Niestety, taki brak uwagi przy sprawdzaniu szczegółów może prowadzić do poważnych konsekwencji. Pamiętaj więc, jeśli chcesz uniknąć takich pułapek, zawsze dokładnie czytaj, co potwierdzasz. A może inwestujesz w kryptowaluty?
To jest w porządku. Pamiętaj jednak, żeby zawsze dokładnie sprawdzić portal, na którym chcesz zarobić, bo możesz łatwo stracić oszczędności życia. Jeśli mimo ostrzeżeń pracowników banku i sygnałów z systemu bankowego nadal zatwierdzasz te transakcje, a po kilku tygodniach odkrywasz, że zostałeś oszukany, to niestety, ponieważ samodzielnie autoryzowałeś każdą z tych operacji, nie masz podstaw, by żądać zwrotu zainwestowanych środków od banku. W tych tematach dociekliwość i ostrożność jest kluczowa. A na co zwracać uwagę? Opowiem w kolejnym odcinku. Mimo że w teorii każdy wie, czym jest oszustwo internetowe, każdego dnia klienci banków padają ofiarą tego typu przestępstw. Zależy nam, abyście zapamiętali, że niewiedza nie chroni przed odpowiedzialnością. Bądźcie czujnymi użytkownikami, nie ufajcie każdemu i zwracajcie szczególną uwagę na to, w co klikacie w internecie, bo tutaj nic nie ginie, a Wam mogą zginąć oszczędności życia albo przynajmniej ich część. Dziękuję za uwagę, podzielcie się w komentarzach swoim doświadczeniem lub historią z Waszego otoczenia na temat phishingu. Każdy przykład to cenna przestroga dla nas wszystkich. Pamiętajcie, aby zostawić też łapkę w górę pod filmem. Niech materiał ten dotrze jak najdalej. Do zobaczenia.